Strony. Hop. Dobrze. Będzie. Tak żeby... Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj Wam pokażę, jak przygotować majonez aioli. Taki hiszpański majonez. Do przyrządzenia potrzebny nam będzie majonez oczywiście, prawda? Cytryna, sok z cytryny. Będziemy wyciskać i dodawać do majonezu. Aioli to jest taki hiszpański majonez, tak jak mówiłem, kiedyś przyrządzali to z oliwy, z oliwek i z żółtek jajek. No ale dzisiaj mamy majonez, prawda? I, i oni mieszali to tak, mieszali i aż do powstania takiej gęstej, jednolitej masy. No, w tych czasach mamy majonez, to dlaczego go nie użyć? Dlaczego mamy nie używać rzeczy, które od, od razu są gotowe dla nas? Super. Także dodajemy do majonezu, dodajemy sok z cytryny. Około jednej trzeciej cytryny spokojnie nam wystarczy, zależy jak to lubi oczywiście i do czego będzie tego używał. Możemy to używać do, do wszystkiego, do wszystkiego, czego chcemy. Możemy jeść to z chlebem, z kurczakiem, z owocami morza, z wszystkim, z czym chcemy, nie? I dodajemy drobno posiekany czosnek do tego majonezu, mieszamy. Super majonez jest gotowy. Pomiażdżony czosnek dodajemy do majonezu. I to wszystko. Super. Mieszamy. W ten sposób najlepszy. Potem jeszcze możemy łyżeczką wymieszać. Super. To jest to, co chcieliśmy osiągnąć. To jest majonez czosnkowo-cytrynowy. Nazywa się aioli. Dziękuję bardzo i życzę smacznego.